Jest okoń. Gdzie? Trudne warunki, więc tym bardziej cieszy. No w tym odcinku będzie podsumowanie. No dzień dobry. Może trochę wiać, bo jest no dzisiaj wietrznie, e, ale postaram się jakoś to tak zrobić, żeby to było jak najmniej uciążliwe. Jestem na rybach dzisiaj ze spinningiem. E, jestem nad Postomią. No i zobaczymy, pouganiam się za okoniami trochę. Mm, teraz jestem na takim głębszym odcinku. Spróbuję swoich sił. E, a jak tutaj nic nie weźmie, to będę się przemieszczał wałem w kierunku Słąska i, i będę próbował coś złowić wreszcie. Wykonałem paręnaście rzutów na tamtej miejscówce. Zero efektu, jak to zwykle w moim wykonaniu bywa. Ale jest jeden plus, gdyż yy, widziałem narybek. I to takie ławice dosyć yy, może niepokaźne, ale po dwadzieścia trzydzieści sztuk, więc yy, okoń ma na czym żerować, jak i inna ryba drapieżna. Ale żadnych spławów nie widziałem. Nie, nie widziałem żadnych takich yy, gonitw charakterystycznych dla okonia, więc zdecydowałem, że od razu jadę pod Słąsk, pod ten most pegerowski. Tam na, tej, na tym szerszym odcinku spróbuję coś więcej podziałać. Pamiętacie to miejsce, nie? Dwa, dwa odcinki was skatowałem stąd. No i widzicie sami, jak jeszcze półtora tygodnia temu, w sumie tydzień temu, nie było tutaj kaperonów. Prawda, były te wyspy, ale nie było kaperonów. A teraz jak woda opadła, wszystko, wszystko poszło do góry. Ale nic, no tutaj jak zapowiedziałem, popróbuję jakieś tam imitacje tych pszczółek, robaczków mam. Te powierzchniowe przynęty raczej tu będę używać z wiadomych przyczyn. Wysiadam, uzbrajam wędkę i działam. Pierwszy rzut i od razu ryba. Oby to nie była klątwa pierwszego rzutu, chociaż na tamtej miejscówce nic nie udało mi się złowić. Chwycił na taką oto wiróweczkę z chwościkiem. No ja go odczepiam i wypuszczam. To w pierwszej fazie trzeba dosyć szybko prowadzić. Później już jest taka rynna i można trochę uspokoić przynętę, ale no przy tych kaperonach to pewnie nie, nie jedna właśnie wirówka czy coś została utracona.
Widać, że interesują się przynętą, bo jakieś takie no, drobne, jeszcze mniejsze od tego złowionego okonie podbijają, ale no tutaj też konkretne ryby potrafią być. Właśnie tak jak mówiłem wczesną wiosną, tutaj padł mój rekord okonia, trzydzieści trzy chyba miał. No powyżej trzydziestu na pewno. Oni tutaj mają bardzo dobre warunki w tym gąszczu. Dobra, zmienimy przynętę, może na jakiegoś wobrerka czy coś. Użyję takiego w naturalnych kolorach, coś imitacja ukrei i tego typu rzeczy. O, właśnie porządnego okonia tutaj widziałem. Szkoda, że właśnie nie można użyć y, główki jigowej, jakiejś gumy, to wtedy, wtedy może i ten większy z dna by po-, podszedł, a tak to trzeba tymi powierzchniowymi przynętami próbować. Tutaj nie ma się takiego, powiedzmy, pora manewru yy, z racji tej roślinności, ale kto nie próbuje, ten nie ma ryby. No pożywienia tutaj mnóstwo mają, bo tego narybku no jest pełno. O! Wyjdzie. Zaczep. Dobra, idę odczepić. Okej, przynęta wyszła z zaczepu, ale raz, że spalone miejsce, dwa, to jest pewnie znak, żeby się przemieścić trochę. O, tutaj płycizna totalna. Nawet nie będę próbował rzucać, ale za tą wierzbą coś, może jakiś skrawek, oczko znajdę. No pewnie, że znajdę. Może nie tutaj bezpośrednio, chociaż jakąś żabą przy tych trawach, taką ultra powierzchniową, jak to w Ameryce na basy yy, łowią, to może coś by się dało podziałać. O, a ja spróbuję tutaj tym razem.
Jest okoń. Gdzie? O, ten ładniejszy. Patrzcie sami. No, ten woblerek bardzo fajny jest. Mocno się wbił na dwa haki. Wezmę szczypce. O, szczypcami od razu. Taki oto okonek. Wiem, że może mały, ale na tym bezrybiu, co ja pokazywałem, naprawdę cieszy. A ja próbuję dalej. Okej, przemieszczam się już na ten taki czystszy odcinek. Bateria w kamerze <laughs> niestety już pada, więc będę tylko się włączał, jak coś złowię. Ale co ja miałem jeszcze powiedzieć? Rzucam, rzucam sobie, patrzę, no jakiś kłąb, no kłąb mułu się zebrał, nie? Patrzę, a tam sum, nie? Sum na postomii, w ogóle dla mnie niepojęte, chociaż znam przypadek, że gościu złowił suma, ale no zobaczyć w naturalnym środowisku, jeszcze tutaj jest tak dosyć płytko, no to, to jest w ogóle niesamowite wrażenie. On też nie był duży, pewnie nie miał wymaru, wymiaru, gdzieś z pięćdziesiąt centymetrów miał tak na oko. Mega widok. To miejsce też powinniście kojarzyć, bo pochodzi z odcinka, kiedy próbowałem łowić pstrągi. Teraz no niestety zarosło i nie ma tak dobrze. Patrzę, bo dobra przezroczystość wody jest i... Znaczy to ma plusy i minusy. Plusy takie, że widzę, czy są ryby, ale ryby też widzą mnie. Pójdę tam do tego rowku, bo dalej nie, nie przejdę, ale porzucam no tu w tych miejscach, nie? Głębsze miejsce, więc założyłem gumkę na główce dźgowej. No i są efekty, kolejny okonek. Taki piętnastak można powiedzieć. Dwa rzuty później i znowu okonek wpadł na gumkę. Taki sam jak poprzedni. Zaraz go wypuszczam.
No, żeby nie było, <laughs> że ja biorę takie okonki na paternie. No ja już złożyłem wędkę. Jestem w aucie, bo wieje i na zewnątrz by nic nie było słychać. No i co? Czas na podsumowanie. W tym odcinku akurat będzie podsumowanie, bo były ryby. Co prawda małe te okonki, ale jednak były. Coś się działo. Co mogę powiedzieć? One były, po prostu wstrzeliłem się w pół godziny jakieś ich aktywności, bo potem rzucałem i na gumkę, i na woblery, i na, na wszystko. Próbowałem wszystkich rodzajów przynęt. To niestety nic nie, nie, nie brało, nic nie, nie skubało. A wcześniej, jak mówiłem, były i te okonie, i były uderzenia, były spławy. Teraz nawet spławów nie było, nic w ogóle, woda umarła, nic nie gania drobnicy, więc w pół godziny się wstrzeliłem i te chyba pięć okoni wyciągnąłem. No i zobaczyłem suma. Pierwszy raz w życiu, <laughs> powiem wam, że widziałem suma na żywo, bo nigdy, nigdy nie, nie widziałem. Ja też nie jestem sumiarzem. Co prawda to też był maluszek, tak na moje oko to z pięćdziesiąt centymetrów miał. No ale w naturalnym środowisku na płytkiej wodzie, no bajka po prostu. I co mogę powiedzieć, no za kilka dni pewnie znowu wyruszę na, na ryby. Czy coś złowię, to, to tego nie wiem. Ale fajnie, że coś, coś się ruszyło. Coś się ruszyło, są ryby, nie wracam o kiju, więc no co? Co ja mogę jeszcze powiedzieć? No trzymaj ta się, jak to zwykle w moich odcinkach bywa. Do następnego.